Witam wszystkich w kolejnym odcinku, z tej strony oczywiście Fishing. Wraz z kolegą Mariem z Papa Gump Team postanowiliśmy zrobić rekonesans nad Odrą. Czy ta ryba żeruje, jest, żyje i czy ma się dobrze i czy jest jakakolwiek szansa wędkowania jeszcze. Okazuje się, że kolega przyjechał dzisiaj troszeczkę wcześniej nad Odrę. No i jest bardzo zadowolony, bo złowił już około 40. No to zobaczycie na filmie. Około 40 leszczy dzisiaj już wyłowił. Mniejsze, większe, maksymalnie do 50 chyba 3-4 cm miały. A ja natomiast sobie siedzę i oglądam swoje wędki od czasu do czasu, ponieważ nie mam ani jednego brania i nic jeszcze dzisiaj nie złowiłem. Także jest 44 do 0. <laughs> Ale twardo czekam, nie poddaję się, może coś dzisiaj złowię. Biorąc pod uwagę to, jakie miały w ostatnim czasie wydarzenia dotyczące Odry i to, co się wydarzyło, jak ta ryba popadała, wyzdychała i różne przyczyny tego są, wstrzymałem się od jakiegokolwiek głosu, interpretacji na ten temat, ponieważ nie mam takiej dużej wiedzy, bym mógł coś na ten temat jakikolwiek powiedzieć. A obserwacja, myślę, że najwięcej mi powie. Także zapraszam, zaczynamy wędkowanie. A co chciałem jeszcze dodać? Właśnie, że ostatni odcinek z nad Odry nagrywałem w tym miejscu i już wtedy ja sam zaznaczałem podczas tego odcinka, że te ryby jakieś takie są śnięte, dziwne i tłumaczyłem to sobie właśnie tym, że jest niski stan wody i że jest gorąco. A okazało się jednak, że to było co innego. Co? Nie wiem, do końca nie ufam żadnym źródłom podającym różne informacje, tak jak czy można łowić na Odrze, czy nie można łowić na Odrze. Także postanowiliśmy dzisiaj usiąść sobie turystycznie, rekreacyjnie, sportowo i powędkować. Dobra, nie męczę Was dłużej. Zaczynamy. Krąp. Odra żyje.
Daj.
Czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Nie przełożyłem.
Dobra. No już taki 50 będzie miał.
No. Ale powiem ci, że tutaj na przykład większość tych większych, to nie? Zauważyłem, że odbija wędkę, co nie?
Co to znaczy odbija?
Nie do przodu, tylko cofa. Proszę. Czyli wiesz, że ci szczytówka się prostuje.
No tak jakby do brzegu szedł.
Tak.
Tak na ławce.
Podjechałem pod ten automat wieczorem, zadowolony.
O,
Ładna taka 40.
to
Wszystko prosto, bez wulgaryzmu.
Ładna taka 45. O, ciągnij. Dawaj, dołem, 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 dołem.
O.
Kruka nie wiem, czy tam jest.
coś większego, nie? No leszcz 50. 50 nie, ale te 45, 7 mają na pewno.
Ale waży.
I trochę waży, nie?
No nie wiem, to chyba nie wiem, czy nie ma 50.
Ma. Wystarczy, że stopę przystawisz, nie? Stopa ma przez 44 cm średnio.
Ja bym powiedział nawet nie wiem, czy nie więcej.
Uśmiech do kamery, proszę pokazać.
Tak, 51, 52. Tak. Patelenka.
No, to leż.
No dobrze, ale jest i tak wątpliwą szansą, żebym nadrobił jakikolwiek dzisiaj osiągnął.
Porównuję.
Chyba na tydzień. <laughs> Bo ty teraz po przyjeździe to pierwszy raz przyjechałeś, nie? Na dobre dzisiaj. To było od 4 tygodni. 6.
No.
Nagrywam sobie.
To ty ciągniesz coś?
Tak, jest pierwsza ryba dzisiaj po 4,5 godziny. <laughs> Nie wiem, co to jest.
Byczek.
Byczek! <laughs> No coś innego. Nie, sum.
<laughs>
No, widzicie, jakie przełożenie, nie? 40 do 1.
A nawet nie kręć, to nic nie ma.
No, bo urwało ci.
O kurde, co tam poszło? Kanal Plus, wszystko, kurde. Kuchnia, prysznic, no wszystko okej.
No dobre to.
No, normalny dom, kurde.
No ale kolega dla odmiany dzisiaj ma zanętę Match Pro piernikową, a ja Sensasa leszczowego.
Nie, ale zmieszane u mnie było. Match Pro z Sensasem oczywiście.
Tak?
I fluo.
I większość ryb, jakie wyciągałeś, to na pinkę czy białego, czerwonego?
Gruby, barwiony czerwony.
Gruby, barwiony czerwony.
Baba da.
Zapamiętam. <laughs> Jest?
Coś tam ma.
No, na podbierak już się nadaje. Ładne branie. Coś się dzieje. Także ryba jest cały czas. To cieszy oko i nie jednego wędkarza.
Dawaj drugi. A drugi nie.
Też coś niedużego. No, <laughs> jeszcze czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, daj do góry.
Tak chcesz?
No daj, no dobra.
I tam bez różnicy, jak to ci pójdzie. Wbijasz ją? Aha. Ja myślałem, że będziesz rzucał i czekam, nagrywam, nie? Bo chciałem coś powiedzieć, jak ty rzucisz. Drodzy widzowie, drodzy słuchacze, mówiąc na poważnie, kończymy dzisiejszą już posiadówkę. Dochodzi godzina 20, jest po zachodzie słońca. Nie spodziewałem się dzisiaj, że kolega mnie wyciągnie na Odrę. Byłem sceptycznie do tego wszystkiego nastawiony, aczkolwiek jak widzicie, stwierdzić mogę jedno, że najsilniejsze i najzdrowsze osobniki żyjące w naszej ukochanej Odrze przeżyły. Minęło około 6 tygodni. Ostatni raz jak byłem właśnie na Odrze i myślę, że ten dzień jest udany jak najbardziej, ponieważ ilość ryb, jaka dzisiaj żerowała, meldowała się w łowisku przede wszystkim Mariuszowi, była ogromna. Prawie 40 sztuk wyłapał i dalej jeszcze coś tam, jakąś drobnicę ciągnie, z czego <laughs> jestem cały czas zaskoczony, nie? Także jeszcze raz dzięki Wam wszystkim za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was. Wędkarz Łukasz. Ciao!